Cześć, witajcie, Paweł Lemański, portal muzykuj kropka com wam się kłania. Dzisiaj testujemy klawiaturę KeyLab osiemdziesiąt osiem Essential. Wiem, że to było. Natomiast, y, po ostatnim właśnie teście KeyLab osiemdziesiąt osiem, y, dostałem bardzo dużo zapytań, jak ta klawiatura ma się do tej klawiatury syntezatorowej, bo wiem, że ta klawiatura jest lekka, a sterowniki mają dokładnie takie same możliwości. Niby to samo, a jednak delikatnie inaczej. Porównamy sobie klawiaturę, mm, osiemdziesiątkę ósemkę Essentiala do czterdziestki dziewiątki, bo taki model mam. Yy, no to co? Praktyczny test. Zaczynamy. Spróbujmy sobie scharakteryzować te sterowniki. W zasadzie są one bliźniaczo podobne, ale jedyna rzecz, która się różni w osiemdziesiątce ósemce, to umiejscowienie tego panelu. Mówię tutaj o pitchbenderze, yy, akordach transpozycji i zmianie oktaw. To jest po prostu tutaj, w tej części, natomiast w osiemdziesiątce ósemce mamy to, yy, wyżej. Tak więc ta sekcja nie powiększa nam instrumentu. Dalej jest dokładnie tak samo. Mamy dynamiczne pady w kolorze R G B, mamy, y, sterowanie D A W-em, mamy taki sam ekran, y, i sterowanie wybieraniem brzmień. No i dalej dziewięć encoderów oraz dziewięć suwaków, czyli możliwości sterowników są dokładnie takie, takie same. Tylny panel jest dokładnie taki sam. Wejście na zasilacz, U S B, kontroler nożny oraz MIDI out. Natomiast, y, to, co różni te instrumenty, to zdecydowanie klawiatura. A jaka jest klawiatura w modelu czterdzieści dziewięć i sześćdziesiąt jeden? Jest to typowy syntezator, można powiedzieć bez obciążników, czyli taka klawiatura typowa dla tych, którzy chcą kręcić sobie jakieś, wklepywać bity świetne, yy, bądź sterować na żywo syntezatorami, hammondami. Wszystko tutaj jesteście w stanie zrobić. Natomiast, czy to jest źle, że ta klawiatura ani nie ma obciążników? Yy, powiem Wam tak, yy, w modelu typu na przykład Nord Lead również znajdziecie lekką klawiaturę syntezatorową i tam nikt nie płacze, że jest, y, dosyć lekko. Natomiast w modelu osiemdziesiąt osiem również mamy lekką klawiaturę. No to o co tutaj chodzi? Nawiązałem do Norda Leada. Mm, zdaję sobie sprawę z tego, że społeczność czerwonych podniesie teraz alarm, ale bardziej mi chodziło o tego czerwonego, ale Norda A jeden. Tam jest po prostu klawiatura no, dosyć fatalna. Szanuję instrumenty czerwone, natomiast ta klawiatura w tej, y, klasie cenowej, no trochę to jest za dużo pieniążków, żeby dostawać taką jakość. Ale wróćmy do KeyLaba osiemdziesiąt osiem. Klawiatura w KeyLab osiemdziesiąt osiem Essential to klawiatura, która również jest lekka, natomiast klawiatura, która, y, nawiązuje do fortepianu, czyli cięższe klawisze są po lewej stronie, a lżejsze na samej górze. Stopniowo się ta ciężkość zmniejsza, natomiast jest to zdecydowanie cięższa klawiatura niż w modelach sześćdziesiąt jeden Essential. Jest to hybrydowa klawiatura, taka pośrednia klawiatura między syntezatorem a pianinem scenicznym. Jest to idealny strzał dla tych, którzy chcą mieć pełnowymiarową klawiaturę w pełnym jej zakresie, natomiast nie są pianistami i to jest wybór właśnie, właśnie dla Was. Więc jeśli jesteś producentem bitów hip-hopowych, a w swoich produkcjach często korzystasz z fortepianów czy pianin elektrycznych i potrafisz synchronizować lewą i prawą rękę, no to docenisz osiemdziesiąt osiem klawiszy. Jeśli nie grasz biegle na instrumencie, no to czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt jeden będzie strzałem w dziesiątkę. Arturia zastosowała tutaj chropowatość powierzchni klawiszy czarnych, a więc również to daje przyjemność z gry. Jest to zupełnie inna faktura klawiszy niż w modelu syntezatorowym. No dobrze, a jak jest z ciężkością? Spróbujemy klawiatury obciążyć wagą pięćdziesiąt trzy gram. Zobaczymy, jak się zachowają. Obciążenie dwudziestoma złotymi skutkuje, że klawisz zapadnięty jest do połowy. Akcja maksymalna jest taka, jak widzicie. Zobaczymy, co na to KeyLab osiemdziesiąt osiem Essential. Tak jak wspominałem, klawiatura jest lżejsza na samej górze, a na dole najcięższa. Jak widzicie, takie dwadzieścia złotych nie robi różnicy dla tego klawisza. A zatem lecimy do środkowego punktu, czyli punktu C cztery. Zauważcie, że te dwadzieścia złotych tutaj powoduje, że klawiatura delikatnie się pochyla, a więc dołożymy kilka gram więcej. A swoją drogą, może to normalne, ale odkryłem, że złotówka złotówce nierówna, tak więc jak będziecie robili swój test, to te dwadzieścia złotych wcale nie musi być adekwatne. Zobaczcie. Dołóżmy zatem dwadzieścia pięć złotych, czyli około siedemdziesiąt osiem gram. Klawiatura owszem zapada się, ale to nie jest jeszcze poziom końcowy. Sprawdźmy C cztery. Umieszczam dwadzieścia pięć złotych na C cztery. O proszę. No i tutaj nam się klawisz zapadł. Ale jeszcze trochę brakuje. Przeskakujemy teraz na najwyższy klawisz. Stawiamy nasze dwadzieścia pięć złotych na ostatnim klawiszu. Uwaga, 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 uwaga i pyk. Czyli jest to ostatnia wartość naszego klawisza. Zobaczcie. A więc jest to dowód na to, że klawisze w KeyLab osiemdziesiąt osiem Essential są stopniowo ważone. Ta klawiatura jest cięższa niż sześćdziesiąt jeden klawiszy i czterdzieści dziewięć Essential. No ale zobaczmy, jak sobie poradzi z dwudziestoma pięcioma złotymi właśnie czterdziestka dziewiątka Essential. Z racji tego, że klawiatura ta jest w każdym zakresie taka sama, możemy położyć te dwadzieścia pięć złotych równiutko, tak, na C cztery. Uwaga, puszczam.
Czy klawiatura wylądowała w całym zakresie? Ok, klawiatury przemierzone i zbadane. Ta klawiatura jest cięższa i da więcej przyjemności świadomym muzykom, którzy produkują muzykę troszeczkę w inny sposób, chcą zagrać i fortepian, i smyki, i wszystko. Natomiast tutaj syntezator, kiedy króluje w waszych, w waszych bitach, w waszych produkcjach muzycznych, to oczywiście sześćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć będzie świetnym wyborem. To, że ta klawiatura będzie bliższa pianistom i takie ma też zastosowanie, może świadczyć o tym również ten fakt, że do tego modelu dostarczany jest pakiet brzmień U V I Grand Piano Model D, natomiast tutaj mamy pianino od U V I. To nie jest fortepian, a pianino. To nie ma większego znaczenia, natomiast jeśli chcecie grać pięknym fortepianem na wstępie, no to to jest właśnie ten ukłon dla Was, że macie tutaj pełny wymiar, ale oczywiście możecie sobie doinstalować inne brzmienia, możecie korzystać również z pakietu brzmień od Arturii, tam macie tego mnóstwo. Analog Laba w końcu dostajecie i tam jest bardzo dużo fajnych brzmień. To nie jest tak, że sześćdziesiąt jeden i czterdzieści dziewięć jest tylko dla tych, którzy grają na syntezatorach, a model osiemdziesiąt osiem dla pianistów. Ten model jest gabarytowo skrojony dla pianistów, natomiast na nim również zrobicie wszystkie syntezatory, bo to jest dokładnie, dokładnie to samo. Tak więc jeśli grasz na syntezatorach, yy, i produkujesz muzykę elektroniczną, no to idealnym narzędziem będzie również KeyLab osiemdziesiąt osiem, chociażby biorąc, yy, potężne zestawy, yy, perkusyjne, gdzie macie zakres od, yy, dolnej partii klawiatury do górnej partii, no to nie musicie skakać po oktawach, po prostu ten sterownik będzie wygodniejszy, gdyż wszystko jest w pełnym zakresie. Instrument dla pianistów, ale nie tylko. Instrument dla tych, którzy kochają syntezatory. Tutaj wiadomo, na fortepianie zagracie, ale już z mniejszym feelingiem. Na zakończenie Analog Lab do tych klawiatur jest dołączony, Ableton Live Lite również, no i brzmienie od U V I. Ten instrument nie będzie dobrym wyborem do nauki gry. Potrzebujecie ciężkiej klawiatury, a nie takiej hybrydowej pośredniej. To jest zupełnie coś innego aniżeli fortepian. Tak więc jeśli potrzebujesz instrument do nauki gry, Arturia również ma taki w ofercie. Jest to model wyższy, klawiatura fortepianowa. Koniecznie wypróbujcie tę klawiaturę, aby sobie samemu wyrobić opinię na temat tych instrumentów. Jeśli chcecie obejrzeć moje filmy inne z tymi klawiaturami, to linki z obu testów macie pod tym filmem. Wszystkiego dobrego. Na razie. Pozdrawiam, cześć.